Siema, z tej strony Norris i witam was bardzo serdecznie w The Walking Dead Żywe Trupy, epizod pierwszy. W grze Point and Click, tak zwanej, czyli potocznie przeze mnie nazywaną, nazywanej klikance. E, polecam wam bardzo serdecznie, bardzo gorąco oczywiście tą serial The Walking Dead, dla mnie jest pro. I ogólnie takie super, tak, wyczesane. Wszystko. Także epizod pierwszy, bodajże Nowy Dzień się nazywa, więc e, potem przyjdzie czas na drugi, trzeci, czwarty i piąty, ale na razie zajmiemy się epizodem e, pierwszym. Więc e, rozpoczniemy nową grę i co my tutaj mamy? A, fajnie, możemy wybrać sobie, czy chcemy podpowiedzi. Jak to w grze point and click. Ja chyba jednak wezmę podpowiedzi, bo pierwszy raz odpalam w ogóle tę grę i mogą się czasami przydać. Kiedyś może spróbuję bez podpowiedzi. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Chcę się tego przekonać. Gra przystosowuje się do twoich wyborów. Historia zależy od tego, jak grasz. Zgasiło mnie. No. Żywe trupy. Dobrze. Klimatycznie się zaczyna robić. Klimatycznie. Czyżby Atlanta? Jak w serialu. Widzę, że jakiś koleś, koleś coś już przeskrobać chyba musiał. Czymże uraczy nas ta gra? Już pierwszy zombiak. W mundurze policjanta.
Well, I reckon you didn't do it then.
O, możemy wybierać e, odpowiedzi, dobrze. E, no to number three.
Does it really matter?
Number three.
Nah, not much. You know, I've driven a bunch of fellas down to this prison. Lord knows how many. Usually it's about now I get the I didn't do it.
Uniwersalna odpowiedź. Ja tego nie zrobiłem. Ja jestem niewinny, panie, co pan? No i co tam?
And what do you say?
I say, yep, I know you didn't.
Mhm. Takie buty. No wyzwanie do pogryzienia. <laughs> Spoko, już zaczynamy z grubej rury, co? A, spójrzmy na lusterko i klik.
I followed your case a little bit, you being a Macon boy and all.
Z Macon. Ty też z Macon?
You're from Macon, then?
Yep, came up to Atlanta to be a city cop in the seventies.
Mówiłem, że Atlanta?
I always wanted to work a murder case, like that senatorial mess you got yourself mixed up in, with all due respect.
Tak jest.
A real shame, that is. Hell, the whole family used to be regulars at your folks' drugstore right in downtown.
O, do Atlanty jadą, tak? Eee.
Still there?
No i gra mi się ścięła. Okej, coś się zawiesiło, ale mam nadzieję, że wszystko jest gitara.
Sure is.
Good.
Dobra, jedziemy.
I got a nephew up at U G A. You teach there long?
Going on my sixth year.
Hmm.
You meet your wife in Athens?
No, widzę, że chłopak lepiej nie.
You wanna know how I see it?
Dobra, spytam się o wybór, bo może mi coś doradzi.
I got much choice?
Sure don't.
Ha. Zrozumiałem aluzję.
Regardless, could be you just married the wrong woman.
Brawo, jestem inteligentny. Maybe. <laughs> Tak jest. Co się stało?
Riot in progress. All officers are available for incoming two one seven. Rolling calls and dispatch to all locations.
Już z helikopterem wyjeżdżają. Dobrze, jedziemy.
I'm driving this man once. He, he was the worst one. He wouldn't stop going on about how he didn't do it. He was an older fella, big soft <laughs> eyes behind a pair of smart folk glasses. And he just wailing back there.
No nie, nie dziwię się, ja jestem niewinny. To nie ja obrobiłem bank.
Says it wasn't him. Crying and snotting all over right where you're sitting.
<laughs>
All officers are available for incoming two one.
Zamknąć mordy.
Then before long, he starts kicking the back of the seat like, like a fussy baby on an airplane.
<laughs>
And I tell him he's gotta stop, that that's government property, and I'll be forced to zap him otherwise. So he stops, and having exhausted all his options, he starts crying out for his mama.
Uspokoił się. Dobrze, że się uspokoił, stary.
Mama, it's all a big mistake. It wasn't me.
No kurczę, chłopak po prostu, no...
So did he do it?
Był winny.
They caught the fucker red-handed, stabbing his wife, cutting her up as the boys came through the door. He sits in my car screaming bloody murder that it wasn't him. I think he actually believed it himself.
Skubany. Nie no dobrze, nie, znaczy nie dobrze, nie, nie wiem.
It goes to show, people will up and go mad when they believe their life is over.
Lu. Widać miał pomóc.
Oh, I got another good one for you. This one's a little bit less depressing and a bit more hilarious, if I do say so. This other time...
What the shit? Co się dzieje? Gra mi się zatrzymała. What the fuck? Jasna dupa. Ja nie zdążyłem nawet nic kliknąć. A tu je... jeb! Kurde. What the fuck? E, no gra trzyma klimacik. Czekajcie, ja sobie dźwięk muszę tutaj... What the fuck? Się przestraszyłem. <laughs> Kurde, dobre. Głos, nie, głos zostawimy. Ożeż ty w czapę. Dobra. Jedziemy. Odnoszę wrażenie, że w coś uderzyliśmy. Ale mogę się mylić. Naprowadźcie mnie na dobry tor rozumowania. Ua.
Uh, oh!
H, O, L, R, A. Kropka, kropka, kropka.
Thirsty. Ah! Fuck! My leg!
Utnij! Mówię ci, utnij. To najlepsza metoda. Tak, sam tak robiłem. O. Strzelba.
Why the hell did he have his gun out? He was tossed from the car during the wreck.
No jeszcze raz strzelba. To tylko ziołkowaniem to nie było, to był lot. O, tutaj coś mamy. Okno. Kopnij. Mocniej. Jebut.
I need to drag myself out that window. I need to drag myself out that window.
No to wyłaź. Eee, teraz przesuń się... A, dobra, to jeszcze nawet ten mamy. O, idziemy, stary. Spójrz na drzwi. Już i kółka myszy lub... Jakie drzwi? Gdzie są drzwi?
No takie trochę powolna ta gra w moim wykonaniu, ale... Nie powiem, nice, nice. Ładna taka... Ładna, ładna historia się zaczyna tworzyć. Co my tu mamy? Użyj klawisza W naprzód, żeby iść wzdłuż wozu. Okej, idziemy wzdłuż wozu. Czy, czy nas zje? Nie wiem, czy nas zje. Stój. Idź. Co to jest? Nabój do strzelby. Najpierw podniosę nabój. Nie, to było debilne. To było z leksza debilne z mojej strony, że najpierw biorę nabój, ale... Okej. Dobra. Czasami tak będę musiał, bo mi się gra zawiesza. Nie wiem czemu, postaram się to ogarnąć.
The officer's shotgun is over there.
Strzelba.
Why would he have needed that? Why would he have needed that? Officer? God damn.
A, to ja sobie pójdę do tego policjanta. To nie całkiem taka click and... Click, point and click.
Officer?
O, dobra. Coś kliknąłem. Nie wiem, jak ja to zrobiłem, ale... Ja bym, stary, tego nie robił na razie w tym miejscu, bo coś mi się widzi, że chyba... Nie pito, że ja muszę się zgł... Ugryź go! <laughs> Chłopak wie, co się święci. I jeszcze to?
Officer?
O tak!
Ah, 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 holy shit!
Kurde! Tyły, tyły, tyły!
What in the hell? What the fuck are you?
Strzelba, stary!
Get away from me! Shit!
Brawo! Brawo, jesteś...
The hell are you?
Jesteś pro. Nie chciałbym zginąć w pierwszym odcinku.
Don't make me do this!
Uśmiechnij się do tatusia, jeb!
Mocna gra! No nie powiem. Co to idzie?
Help! Go get someone! There, there's been a shooting!
Do strzelaniny. No tak, na pewno do strzelaniny doszło. A dużo osób do siebie strzelało, że ho ho! What's up? What the fuck? Brawo! No powiem wam, że w serialu też się za bardzo nie cyckali. Z grubej rury pojechali pierwszy odcinek. Okej. Nie. Z muzyką też muszę coś zrobić. Kurde. Dźwięk. Muzyka. Zastosuj. I wracamy do gry. No trochę ich jest. Strzelbą byś nie wypukał wszystkich. Myślałem, że będę musiał mu pomóc. Dostaną się czy nie? Chłopaki, impreza! Są strzały, jest impreza. No, narobił w gacie.
Hello? Anybody?
Nie, nikogo nie ma, jesteś sam. Okej, możemy sobie łazić, tak? Spoko. To wbijemy sobie teraz do chatki. Co my tu mamy? Ile zombiaków tam będzie na mnie czekało?
I wonder if anybody's home. I wonder if anybody's home. I wonder if anybody's home.
No dobrze, ale ja chcę to otworzyć.
O, właśnie.
Hello? Anybody home? I need a little help.
No małej pomocy potrzebujesz, chcieli cię zeżreć, tak? Dobra, wbijasz.
Coming in. Don't shoot, okay?
<laughs> Nie, okej. Headshot!
Ah! Hello? I'm not an intruder. Or one of them.
No. Co my tu będziemy mieli?
These people might need more help than I do.
Wiesz, ja bym się trochę pozastanawiał nad tym, kto bardziej potrzebuje pomocy. Spójrz na kolorowanka. Cóż to za kolorowanka? Srający koń? Jeszcze raz. Okej, nie wnikam. Co te dzieci rysują? Nie mój w tym interes. Co my tu mamy jeszcze? Automatyczna sekretarka.
There's something on there.
Three new messages. Message one, left at five forty-three p m
Hey, Sandra, this is Diana. We're still in Savannah. Uh, Ed had a little incident with some crazy guy near the hotel, so we had to get him back to the E R and have it checked out.
<laughs> O fuck.
Anyway, he's not feeling well enough to drive back tonight, so we're staying an extra day. Thanks so much for looking after Clementine, and I promise we'll be back in time before <laughs> your spring break.
Nie wiem, co w tym takiego fajnego.
Message two, left at eleven nineteen p m
Oh my God, finally. I don't know if you tried to reach us. All, all the calls are getting dropped. They're not letting us leave and aren't telling us anything about Atlanta. Please, please, just leave the city and take Clementine with you back to Murrieta. I've, I've got to get back to the hospital. Please let me know that you're safe.
Message three, left at six fifty-one A M
G- grubo. Dobra, jedziemy. Co tam dalej macie?
Clementine, baby, if you can hear this, call the police. That's nine one one. We love you. We love you. We love you.
Urwło. Urwo i to ostro. Okej. Chomikujemy dalej.
Daddy?
Huh?
Nie tatuj zombie! Co my tu mamy? Nie. A, szafka. Myślałem, że jej w piekarniku schowała. E.
Hello?
You need to be quiet.
Ha, <laughs> takie, takie na twarzy, what the fuck. No.
Who is this?
I'm Clementine. This is my house.
Hi, Clementine.
Jak w Knight Riderze.
I'm Lee.
Albo w Pile.
You're not my daddy.
Let's play game.
No, I'm not.
Zjadłem go. Od tego zacznijmy, żeby mnie nie posądzili.
How old are you?
Eight.
O fuck.
And you're all alone?
Aha, znowu. Okej, okej, jesteśmy, jesteśmy. Ogarnęło się.
Yes. I don't know where anybody is. How old are you?
I'm, uh, thirty-seven.
Mam, em...
Okay.
Ale możemy jeszcze... Może, możemy spróbować, dziecko. <laughs>
Where are your parents?
They took a trip and left me with Sandra. They're in Savannah, I think, where the boats are.
Where are you?
I'm outside in my treehouse. They can't get in.
Skubana!
That's smart.
See? Can you see me? I can see you through the window.
Ma, i mam snajperkę, wiesz? Uśmiechnij się. What the fuck? Ku. Jestem. Przepraszam, że za to cięcie, ale... No, wywaliło mnie, przepraszam. Ale jesteśmy i kontynuujemy grę. Brawo, stary, brawo. Jeszcze raz gratuluję. Jeśli więcej pobijasz tutaj, niż jakby cię obijały zombiaki. No, no, no. Zje mnie, tak? Q. I E. I szybka sprawa. Dawaj młotek, dziewczynko. Dawaj młotek, dziewczynko. Jeszcze raz. Obawiam się, że nie żyję, ale tak dla fanu. Mogę jeszcze raz? Nie, nie mogę. Kurde. Ale gały wywaliła, jakby ktoś jej młotkiem przywalił.
Man. Hi there.
Did you kill it?
Eee, no, jakby to... E, tak.
Yes.
It's okay. I think she was a monster.
I think so too.
No, bystrzacha z niej.
You've been all by yourself through this?
Yeah, I want my parents to come home now.
I think that might be a little while, you know?
Oh.
Look, I don't know what happened, but I'll look after you until then.
Skubany wie, jak poderwać.
What should we do now?
Schowajmy się u ciebie na drzewie. Poszukajmy pomocy, zanim się ściemni. No, no chyba cię posrało.
We need to find help before it gets dark.
Yeah, it's not safe at night.
Let's go.
Bezpieczeństwo za dnia.
Stay close to me.
Już się trzymają za rączki? Uuu. Dobra. Laleczka Chucky. <laughs> Co my tu mamy? Dobrze. Wiecie co, może tutaj na razie skończymy i zobaczymy się w kolejnym odcinku eee, The Walking Dead. Także ja na razie się wami żegnam. Dziękuję wam serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam do kolejnych skuter nogą. I oceniajcie, oceniajcie, komentujcie. Także dziękuję wam serdecznie za uwagę, za obejrzenie odcinka i zapraszam do kolejnych. Ja jestem Norris, kłaniam się i na razie, trzymajcie się, cześć.